Cześć! W tym poradniku chciałem Ci zaprezentować, jak zrobić live, swojego live, tak w serwisie Ustream TV. A więc tak, to może otwieramy naszą przeglądarkę internetową, a następnie na górze wpisujemy bnx.pl. Jak to woli WGH też można. Następnie robimy nową kartę i wpisujemy ustream.tv. Kolejną i wpisujemy czekajcie. Aha, xat.com.
Revelation 22, 2.
Dobra.
So I Chapter and verse.
W Ustreamie trzeba się
Chapter and verse. Chapter 22, verse 2.
zarejestrować, a później zalogować. A gdy już to zrobimy, klikamy Go to Dashboard.
And it's talking about the tree of life, which
Teraz na tej stronie klikamy Create Another Channel. Wpisujemy nazwę kanału i klikamy Create. Następnie wpisujemy kategorię, a następnie tagi. I klikamy Save. I teraz ustawienia zostały zapisane. Klikamy Go to Live i wybieramy nasz kanał. No, w naszym przypadku jest to DGHASFASK coś tam. I klikamy Broadcast. Teraz wyświetli się nam takie okienko, w którym klikamy zezwól, a ja muszę otworzyć webcam. I teraz tak, tutaj bym się pojawił ja. Tutaj jest głośność naszego mikrofonu. Jeśli wszystko mamy poprawnie, tak jak ja, możemy kliknąć Start Broadcast. I teraz tak, przesuwamy na wgh.pl, zakładamy stronę. Wszystko wypełniamy. E-mail możemy podać byle jaki, możemy podać prawdziwy, to nie ma znaczenia. I klikam instaluj stronę teraz. Może ja zrobię cięcie, jak już to zrobię. Ok. Jeśli stronę założyliśmy poprawnie, powinien pojawić się nam taki komunikat. Strona została pomyślnie zainstalowana. Możesz teraz zalogować się na niej pod adresem. I tutaj wyskoczy nam adres. Klikamy w niego. Oj, przepraszam. Ok. No i gdy już wejdziemy, jest taka strona. I teraz tak, co zrobić na tej stronie? Oczywiście logujemy się.
Już się zalogujemy. Mamy tutaj WGH test, to jest nasz nick. A tutaj tak. Edytuj profil, prywatne wiadomości, lista użytkowników i panel administracyjny. Klikamy w panel administracyjny i mamy wszystkie możliwości zarządzania stroną. Klikamy. Następnie główne ustawienia i zmieniamy opis. No na przykład, nie wiem, na kamerka live. Już to zrobimy, klikamy zapisz ustawienia. Wchodzimy na stronę główną. Później zrobię poradnik, jak zrobić na tym stronie. Następnie wchodzimy w dodaj newsa. Tytuł podajemy. Live, kategoria, przykłady gry i treść news. A żeby tą treść wziąć, będzie to nasz live. Żeby to wziąć, klikamy Go to Channel w Ustream TV. Następnie wybieramy channel. I tutaj na dole schodzimy na dół i mamy embed. To bierzemy, tutaj ustawiamy rozdzielczość, szerokość i no, tyle na tyle. I tutaj kopiujemy to. Następnie na to wchodzimy, kopiujemy anaxat.com, wchodzimy na Make a Chatbox. Wybieramy jakieś tło, takie podstawowe wezmę. I klikamy Update i I get code. <clears throat> I teraz na dole mamy takie coś. Klikamy copy. Dobra, chyba skopiowaliśmy. I na moją stronę robimy odstęp i wklejamy. Podgląd newsa. Przepraszam, lekka usterka. Wchodzimy w panel sterowania, newsy, administracyjny i tutaj zakładamy temat. I właśnie tutaj kopiujemy tą całą zawartość. To wszystko. Podgląd newsa możemy nawet sprawdzić. I mamy tak. Możemy inne ustawienie. No mi się coś nie chce wyświetlić, ale tutaj jest chatbox, a tutaj jest kamerka live. Klikamy zapisz.
A na stronie głównej, o, jak widać, mamy czat i mamy kamerkę ustream. To tyle w tym poradniku. Żegnam się z wami, do zobaczenia i przepraszam za te wszystkie moje błędy i usterki, ponieważ nie przygotowałem się do tego nagrania.